Cześć, witam Was na moim kanale. W sobotę wieczorem posprzątane, trochę ogarnięte, taki nakarmione, więc zapraszam Was na kolejny odcinek. Jesteśmy przy przepiórkach, tu się pojawiło trochę starych, nowych rzeczy. Część przepiórek, które wcześniej sprzedałem, do mnie wróciła. Stado się powiększyło, więc nadgonię sobie tutaj trochę, jeżeli chodzi o sytuację z jajkiem. Tam chodzą dwa inkubatory, więc za dwa tygodnie kolejne klucia. Zobaczymy, co wyjdzie. Jutro mam w planie tutaj przekładać sobie trochę te <clears throat> przepiórki, trochę je pomieszać po swojemu, tak żeby tutaj uzyskać coś świeżego. Tutaj też przepiórki, które wróciły. No i jedziemy. Mam nadzieję, że coś jeszcze uda mi się przełożyć z młodych tutaj do, do tych starszych. Wszystko sobie pozapisuję, tak żeby wiedzieć co z czym, gdzie i dlaczego. Żeby wiedzieć, jak je później znowu przemieszać. No i fajnie, coś się tutaj zadziało, trochę niespodziewanie. Bo to było nieplanowane, wyszło to tak sobie spontanicznie, że one tutaj do mnie dojechały. Mam na myśli przepiórki, które wcześniej wyjechały. No i tyle. Koniec z nioskami. Zostało mi siedem tych hybrydówek. Dojechały trzy leghorny. Tam są. One będą mi potrzebne na przyszły rok. A mam coś tutaj w planie sobie z nich zrobić. A przyjechał kogut Rhode Island, karmazynek. Też będzie mi potrzebny do czegoś. Tak on się prezentuje. Trochę tę głowę ma jak kura, ale jest duży. A, najwyżej będzie trochę opóźniony w rozwoju, że tak powiem. Jest duży. A jeszcze ma trochę czasu chłop. Przywiozę mu za jakiś czas, hmm, półtorej tygodnia chyba, kury Rhode Island i Sussex. Tutaj jest też kurka, którą przywiozłem kiedyś z kurczakami, jakieś dwa czy trzy tygodnie temu. Taka, ale Sussex. Czysty pewny Sussex to nie jest, no ale kurka powiedzmy w typie. Co tutaj jeszcze się stało? Wszystko mi pouciekało. Tutaj jest jedna zagrodówka, u góry siedzi. Przejdę sobie do końca na drugą stronę. Dzisiaj tutaj przerzuciłem zagrodówki.
I one są takie trochę y, przestraszone. No, na razie nie niosą. Wiadomo, są młode pisklaki, zagrodówki i takie zagrodówki pięćdziesiąt procent. Tutaj białe, właśnie po kurach Leghorn i kogucie zagrodowym. I tak one się tutaj prezentują. Seramek tam sobie używa, więc jest hałas. No taki tutaj miks jest teraz w tym momencie. Zobaczę, ile jeszcze sobie tutaj właśnie z tych hybrydówek zostawię, bo sam nie jestem do końca pewien, czy je trzymać, czy nie. No, na razie są i tyle. Wiecie, chodzi mi tutaj też o obsadę tego, jak to tutaj będzie wyglądało. Jeżeli wiem, że przyjadą mi Rhode Islandy i e, te i Sussexy, no to tak tych hybrydówek za dużo nie chciałbym tutaj trzymać, bo jeszcze miejsce później dla zagrodówek będzie musiało być. No i zobaczymy, co tam będzie się tworzyło na, na przyszły rok, no nie? Tutaj w kojcu z kurczętami e, zostały tęczanki, polbary, czubatki, e, dworskie, legbary i jeszcze sobie dokupiłem trzy sztuki ayam cemani. I to są wszystko kury. Nie dostałem do nich koguta, <laughs> więc koguta będzie trzeba jeszcze poszukać. Trochę tutaj sobie rozluźniłem ten kojec, no i one jakiś czas tutaj sobie jeszcze w takim razie wytrzymają. Reszta będzie musiała się jakoś tam dogadać ze sobą. I tyle. Czubatki, tutaj koguty bardzo fajnie zaczynają wyglądać. Super. Tu gdzieś jest jedna czubatka bez czubka, ona tam właśnie sobie chodzi i ona pewnie wyląduje w zagrodzie z no, zagrodówkami i, i miksami. E, I tyle. Koniec z przepiórkami. Dzisiaj sprzedałem siedem kur. E, jutro będę tutaj sobie przy nim grzebał. Część starszych wrzucę już na klatki z rusztem. To samo zrobię z kaliko. Po prostu je wyciągnę stąd i wrzucę raczej do klatek z rusztem. Razem z tymi starszymi, żeby one tam utworzyły sobie jedną grupę. Koguty stąd młode zostawię i one pójdą na co innego, tak żeby te kaliko sobie poprawić, jeżeli chodzi o ich rozmiar. Chcę je po prostu uzyskać w typie jumbo. Kajugi, pekiny. Fajnie się rozwijają. Jak na razie to są spokojne kaczki i podobają mi się pod tym względem. E, E, no tych dzikusów się prawdopodobnie pozbędę, bo nie wyobrażam sobie dalej tego tak trzymać i po prostu e, ogrzeszać się z nimi. E, tu jest kojec z brahmami, i trzy Plymouth Rock i jeden prawdopodobnie Australorp. Tak one tutaj się prezentują. E, dostały teraz lepszej paszy, lampę mm, i się dogrzewają. Fajnie się rozwiną. Tu mi ktoś pisał, że w Polsce takich brahmy nie ma. E, no nie wiem, ja tam w Polsce brahmy nie trzymałem, nie widziałem, nie oglądałem. E, tutaj są takie gronostajowe i tak dalej. Wiadomo, że też tutaj są. No, ja miałem niebieskie i to są właśnie kurczęta po tych moich niebieska, niebieskich. Są chyba jakieś splasze, wyszły jakieś czarne, ale ten znajomy, od którego y, mam te kurczaki, a on moje niebieskie brahmy, mówił, że dokupił jakąś kurę chyba splash, czy, y, czy czarną też y, i właśnie dlatego takie tutaj y, dziwne konfiguracje wychodzą. Tam nawet jakaś taka jarzębiata jest. Mm, ta brahma. No, zobaczymy, jak się rozwiną i co z nich, co z nich będzie. Indyki w tym momencie wyglądają tak. Myślę, że z tygodnia na tydzień widać po nich różnicę, że idą. Mam nadzieję, że one przetrwają zimę, że nie będzie tutaj e, żadnych problemów, a tak jak w zeszłym roku, że trzeba było te indyki ubijać. Mam nadzieję, że te e, zimę przetrzymają. No i na wiosnę będę tutaj sobie próbował uzyskać od nich jakieś pisklaki. A obok kojec z seramami i e, karzełkami łapciatymi. Jak dobrze pamiętam, jutro trzy, trzy łapciate kurki mają wyjechać. Zabiorę też stąd jednego koguta. Koguta dam w prezencie. I na przyszły rok wyjdzie tak, że ktoś będzie chciał sobie kupić <laughs> kury. Więc trzeba klienta potencjalnego zaszczepić, żeby na przyszły rok móc trochę pohandlować. Samiec sobie siedzi. Pewnie trochę się przestraszył dzieciaków. E, klatka z bobwhite'ami. Ciężko powiedzieć, że klatka, no. Klatki z bobwhite'ami. Tu jeden kaczorek jeszcze sobie siedzi. E, I króliki.
Ten dwudziestego jedzie do nowego domu, więc już fajnie. A trzeba poszukać dom dla całej reszty. Są tutaj cztery samce, które muszą poszukać domu. Ten jest najsłabszy w tym momencie. Przejął pałeczkę po tym. On się tak wyciągnął, że ciężko już stwierdzić, że on jest słaby. To jest ten najmniejszy generał, który był i on nadgonił sporo, a ten stanął w tył, yy, z tyłu. Nie wiem, czy coś mu jest. On jest taki chudszy, mniejszy. A prawdopodobnie zostanie, bo nie będę nikomu go wciskał. Samiec, baranka, klatki puste jeszcze, hawanka, Chińczyki, zapasowe faraony, kaliko i odsadzone króliki. Z tego miotu zostały cztery, dwa się już sprzedały. Zostały trzy samice i samiec. Czarna, dwie srokate niebieskie i jeden niebieski samiec. Na razie sobie tutaj siedzą. Myślę, że one szybko dość znajdą domy, no ale wszystko, jak wiadomo, wyjdzie w praniu. E, tutaj w odchowalniku znajduje się dwadzieścia broilerów. Jest jedna brahma. E, gdzieś tutaj lata ayam cemani. Gdzieś on tutaj jest i cztery sztuki a indyków Red Bourbon. Wrzuciłem je tutaj, bo te brahmy je ganiały. E, jak złapałem te indyki, to one miały puste wola, takie prawie, czyli słabo jadły. No tutaj mam nadzieję, że przy tych broilerach one sobie trochę lepiej będą radziły. E, a że mają tutaj odrobinę cieplej, a dwa, mm, no te broilery ich nie ganiają. Tutaj jest jeden ayam cemani kurczak i historia jego jest taka, że go kupiłem w tym samym miejscu, gdzie, e, gdzie tamte trzy kury i mam nadzieję, że to kogut. A ogólnie pojechałem tam po kurczęta, okazało się, że kurczęta są wykupione e, i zarezerwowane, więc został tylko jeden taki zapasowy. Wybraliśmy największego z nich i no, mając nadzieję, że to będzie kogut. Mm, okaże się, wyjdzie w praniu. Nadzieja matką głupich, umiera też ostatnia, no więc miejmy nadzieję, że się udało. A tutaj mi się Red Bourbon szykuje do wyskoku. Indyki to cwane bestie. E, miały być trzy, są cztery. Wziąłem cztery, no bo Jeden by został, to już mówię, dobra, dawajcie wszystkie. Hmm. Też mam nadzieję, że tutaj jest po prostu jeden kogut i dwie kury. A jak będą dwa, to się nic nie stanie. I zobaczymy, co te czerwone indyki tak naprawdę są w stanie pokazać. Teraz mam prawdziwe stuprocentowe Red Bourbony. Tak jak chciałem. E, jechałem po nie około sto sześćdziesiąt kilometrów w jedną stronę. No i oby okazało się, że warto. I tyle. I tutaj drugi odchowalnik, a w nim bobwhite'y, Chińczyki, e, cztery seramki. I widzę, że jest jeszcze jedna brahma, którą muszę wyjąć i wrzucić do pozostałych brahm. Niech ona tam sobie z nimi siedzi. Tutaj już widzę, że jest kogut i nawet chyba drugi kogut. Jeżeli chodzi o seramki a jedwabiste. No i mamy problem w takim razie. A, no ale taki problem to nie problem, więc spoko. Bobwhite'y w różnym wieku, są z dwóch czy trzech różnych klucz. I tak się prezentują, chowają się. Jest kilka bobwhite'ów hybrydowych, mieszanych. Z par, które miałem takie... No z par, które po prostu miałem takie nie do pary, o. I żeby nie siedziały, po prostu same to je sparowałem w różnych konfiguracjach. No i takie różne bobwhite'y teraz mi tutaj powychodziły. A nie wiem, co jeszcze z nimi zrobię, spróbuję to jakoś sprzedać. A czy się uda, to wyjdzie w praniu. I tutaj przy kurczętach pożegnam się z wami. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Dziękuję za oglądanie i wspieranie kanału. Włączyć lajki i subskrypcje. Pozdrawiam Was, dzięki i cześć.